W tej chwili mamy włączony górny przycisk defrost, czyli odmrażanie. Powietrze skierowane jest na przednią szybę. Klimatyzacja pracuje, ale do tego jest jeszcze załączone ogrzewanie, czyli leci tutaj ciepłe powietrze. Teraz przechodzimy na funkcję numer dwa, Bi-level. Sprawdzimy, co się dzieje. Tutaj brak nawiewu. Na razie jest nawiew na szybę przednią oraz brak nawiewu na nogi. Klimatyzacja pracuje. Powoli zaczynamy mieć nawiew na panelu głównym. Zaczyna robić się chłodne powietrze, ale także leci powietrze tymi kratkami. Czyli mamy nawiew na te kratki i na szybę. Chłodne powietrze, dlatego że mamy temperaturę sześćdziesiąt pięć stopni Fahrenheita. Przechodzimy na następny punkt. Auto High. Co to będzie? Musimy chwilkę odczekać, bo system ma pewną bezwładność. Na razie mamy nawiew na kratki i nawiew na szybę. Podejrzewam, że będzie to automatycznie dostosowane. Moc nawiewu jest dość wysoka, czyli różnica będzie polegać na tym, że mamy tutaj najwyższą moc dmuchawy. Dmucha nam najwyższe obroty silnika dmuchawy. Nadal klimatyzacja pracuje. Co się stanie, kiedy załączymy Auto Low? Teoretycznie powinniśmy mieć najniższą temperaturę możliwą. Sprawdźmy. Dmuchawa dmucha, ale tak jakby już troszeczkę słabiej. Coś w rodzaju pierwszego biegu lub drugiego w współczesnych samochodach. Klima pracuje.
Oczywiście w każdej chwili możemy zrezygnować z klimatyzacji, włączając ją całkowicie z offem, ale przejdziemy jeszcze do tego ostatniego wyłącznika. Wciskam to. System ma pewną bezwładność, bo nadal pracuje nam wentylator z klapracza, ale dmuchawa przestała już dmuchać. Tutaj też nie mamy nawiewu. I po chwili powinien rozłączyć się nam wentylator. Teraz już nie mamy wentylatora, czyli nie mamy w ogóle wentylacji w tej chwili. Całkowity brak wentylacji. Załączamy sobie auto low. Wyjdziemy z samochodu, zobaczmy jeszcze, jak pracuje system. Mamy pracujący wentylator Visco oraz wentylator wspomagający. Sprawdźmy naciśnienia. dwa i piętnaście. Mercedes sto siedem. Pierwsza wersja klimatyzacji przejęta z aut amerykańskich. Rurka praktycznie oszroniona, zimna. Pozdrawiam. To tyle z Kaczor Serwis na temat Mercedesa sto siedem.